Dzień dobry, witamy serdecznie. W dniu sesji Rady Miasta chcieliśmy z Państwem porozmawiać, przedstawić argumenty stojące za dwoma sprawami, które dzisiaj będą też na sesji Rady Miasta poruszane. Pierwsza to plan zagospodarowania przestrzennego Metalchem. Chcemy podkreślić, że jest to plan, który jest zmieniany. Nie jest to plan nowy, w związku z tym zapisy tego planu w zasadzie w większości spraw odzwierciedlają regulacje, które były w poprzednim planie. Nie ma takiej sytuacji, w której by zapisy planu w jakiś sposób radykalny zmieniały na niekorzyść mieszkańców bądź przedsiębiorców plan aktualnie obowiązujący. Natomiast powstanie planu jest efektem starań i mieszkańców, i przedsiębiorców, którzy przeszło rok temu domagali się takiego uregulowania zapisów miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, który w sposób wyraźny podkreślałby przestrzeń, która należy do przedsiębiorców i przestrzeń, która należy do mieszkańców, tak żeby niwelować ewentualne konflikty, jakie między tymi przestrzeniami są. Te przestrzenie funkcjonują wspólnie obok siebie od lat wielu. Wraz z rozwojem tej dzielnicy przemysłowej powstawała, rozwijała się dzielnica mieszkaniowa. My przeszliśmy z tym planem całą procedurę konsultacji społecznych. Osobiście byłem również, spotykałem się z mieszkańcami dwukrotnie na terenie dzielnicy Grotowice, bo tam akurat te spotkania były aranżowane przez Radę Dzielnicy. Byłem również już jako prezydent miasta ze swoimi współpracownikami, wiceprezydentami, pracownikami Biura Urbanistycznego. Rozmawialiśmy z mieszkańcami, rozmawialiśmy również z przedsiębiorcami należącymi do Parku Przemysłowego Metalchem, którym również zależy na zmianach w tym planie. Stąd dzisiaj z pełną odpowiedzialnością przedkładamy ten plan w takim kształcie jako efekt kompromisu, czyli efekt porozumienia, tak to odebrałem, między prowadzącymi działalność na tamtym terenie i mieszkańcami, którzy mieszkają w otoczeniu tej części przemysłowej. Zresztą często są pracownikami tej części.
Zasadniczą kwestią jest zaktualizowanie do faktycznego stanu zagospodarowania parametrów, czyli wskaźników dotyczących powierzchni zabudowy, powierzchni biologicznie czynnej dla przede wszystkim terenów zabudowy przemysłowej, także regulacje związane z przejęciem tych terenów przeznaczonych pod drogi. To są takie zasadnicze kwestie, także zapisy odnoszące się do kwestii możliwości lokalizacji reklam, szyldów. Kolejną taką istotną rzeczą, która zmienia się w tym planie, to jest aktualizacja pod kątem zapisów związanych z ochroną przeciwpowodziową. Mamy nowy wał wybudowany w tym rejonie i to było główny zakres tych zmian.
Po części zmieniliśmy też między innymi na wniosek i uwagi złożone przez mieszkańców zapisy odnoszące się do samego układu drogowego. To jest obniżenie kategorii drogi z drogi głównej ruchu przyspieszonego do kategorii drogi głównej, wprowadzenie wymogu pasa zieleni izolacyjnej w ciągu tej drogi. Po części zwiększyliśmy tereny zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej i zwiększyliśmy też powierzchnie przeznaczone pod zieleń urządzoną. To są jakby takie zasadnicze kwestie, które zmieniły się w tym projekcie, który dzisiaj Państwu będziemy przedstawiać na Radzie Miasta.